Witajcie, nazywam się Daniel. Postanowiłem nagrać serię filmików opowiadających o tym, jak wyprodukować mecha. Jako że to jest filmik wprowadzający, wypadałoby opowiedzieć o sposobach mego działania, mojej motywacji oraz możliwych przyszłych projektach. Na wstępie opowiem o sposobach. Na jeden film będzie przypadała jedna część, którą opiszę, podam jej wady, zalety oraz przybliżony sposób działania. Co do mojej motywacji. Ja, nie znajdując niczego takiego w internecie, samemu postanowiłem je tu umieścić, ponieważ wierzę, że są też tam ludzie posiadający takie same zainteresowania jak moje. Co do możliwych przyszłych projektów oraz przyszłości tego. Wszystko będzie zależało od przyjęcia przez was. Jeśli projekt wam się spodoba, będzie kontynuowany. Jeżeli nie, przejdę od razu do wideo recenzji gier i filmów, których brakuje mi tu na YouTubie, a ta seria będzie nazywała się Wypełniamy luki. A teraz takie informacje techniczne. Wszystkie filmiki będą produkowane metodą prowizoryczną, za to już z góry przepraszam, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało w odbiorze. Jeżeli zauważycie, że gdzieś popełniłem błąd oraz że coś przeoczyłem, nie bójcie się powiedzieć o tym w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny za to oraz też zależy mi na kontakcie z wami. I tylko tyle chciałem wam przekazać. Do usłyszenia w pierwszym odcinku serii. Pozdrawiam was, Daniel.